Shimano Szajbajki na moim kanale Canon Denny niedawno ktoś mi zarzucił delikatnie, oczywiście z uśmiechem, że chyba nie lubię Gianta, bo nie robię w ogóle odcinków na temat Gianta, tych odcinków opartych na stronach www. Ale to nieprawda, uważam, że gigant robi naprawdę gigantycznie świetne rowery i w związku z tym chcę Wam pokazać dzisiaj, tak jak to zrobiłem na Canon Denny, linię rowerów, podobnie jak w przypadku Fuji, szosowych z tej linii, z tego typu endurance, czyli te nastawione na komfort jazdy na wielu, wielu kilometrach. Nie jestem na polskiej stronie, jestem na stronie międzynarodowej, ponieważ Polska będzie bardzo okrojona i pokażę Wam tylko dwa modele. A jak się okazuje, te właśnie z linii Endurance szosowe Giant ma tutaj 5 modeli, bardzo ciekawych i dużo ciekawych rzeczy tu się dzieje. Dlatego chcę Wam pokazać na tej właśnie na podstawie tej strony, wiedząc, że i tak wielu z Was kupuje rowery za granicą, więc proszę bardzo. Mamy 5 modeli Gianta Defy i trudno znaleźć w sieci jakieś takie specyficzne informacje na temat tego, czym one się w zasadzie różnią, oprócz sprzętu. Proszę bardzo. 3 modele to modele karbonowe, 2 modele to modele aluminiowe. Oczywiście każdy z tych modeli ma, jak Advanced SL ma 2 podmodele, Advanced Pro ma 4, Advanced ma również 4, no i tutaj te aluminiowe mają wersja z tarczówkami 2 i beztarczówkowa 4. I chyba zacznijmy może od alu krótko, tutaj różnica będzie najmniejsza. To są identyczne rowery, z tym, że te mają hamulce tarczowe, te Defy non-disc mają hamulce standardowe, szczękowe. No a tutaj już będzie więcej rzeczy, którym się można przyjrzeć, ale najogólniej mówiąc należy zwracać uwagę oczywiście na ramę, na rodzaj materiału, rodzaj włókna węglowego użytego do jego budowy, widelec, stery, w tym przypadku również rura podsiodłowa. No i proszę bardzo, Giant bardzo pięknie nam to zrobił na swojej stronie www, kiedy klikamy sobie te kolejne poszczególne modele, tu mam już kliknięte, tu mam Advanced SL, Pro, Advanced, ten aluminiowy dysk i aluminiowy bez dysków i tutaj mamy tak fajnie pokazany rowerek, można sobie klikać jak na stronach, jak samochody oglądacie pewnie najczęściej. Czym będzie się wyróżniał Advanced SL, czego nie będą posiadały żadne inne modele? Pierwsza rzecz to ten najwyższy poziom wysokomodułowego karbonu. Tutaj nam Giant po prostu mówi Advanced SL Grade, czyli poziom Advanced SL kompozytu użytego i do ramy, i do widelca, czyli ten rodzaj włókien węglowych użyty jest tylko w tym modelu, w niższych już tego nie ma. Czyli ta rama będzie najsztywniejsza i najlżejsza. A druga rzecz, której nie ma też w innych modelach, to zintegrowana rura podsiodłowa, jest ona częścią ramy. Jak sobie tutaj klikniemy, to mamy napisane zintegrowana O kształcie D sztyca. I teraz tak, wszystkie sztyce we wszystkich modelach będą miały kształt D, bo to jest kształt, który ma ułatwiać gięcie się tej sztycy, daje naprawdę ładne wychylenie, przez co te ramy są świetnie komfortowe i kolarze je kochają. No, naprawdę chciałbym jak najszybciej na coś takiego usiąść i na tym pojeździć. Natomiast zintegrowana rura podsiodłowa, czy ta sztyca jest tylko w tym modelu. Poza tym mamy tutaj oczywiście w pełni karbonowy widelec, czyli i rura sterowa, i ramiona są karbonowe. No i mamy tutaj stery, tak to Giant nazywa sobie Overdrive 2, to znaczy 1,5 cala dolne łożysko i 1 1/4 górne, nie 1 1/8, ale 1 1/4 górne łożysko. Czyli mamy naprawdę potężną, potężną główkę. Tutaj o tych systemach może sobie powiemy za chwilę, teraz mówimy o różnicach. Czyli wiemy, najwyższy, wysokomodułowy rodzaj kompozytu użyty tylko w Advanced SL, zintegrowana sztyca tylko tutaj. Idziemy teraz do Advanced Pro. Geometria ta sama, technologie pochłaniania drgań te same, ale Advanced Pro i Advanced nie Pro mają ten niższy, tańszy rodzaj włókna węglowego, co nie musi znaczyć wcale, że gorszy. Te ramy będą nieco mniej sztywne, powinny być, oczywiście w zależności od też ilości użytego materiału i nieco cięższe. Natomiast nie mają tutaj już zintegrowanej sztycy, ale mają również sztycę w kształcie D, bo mają to wszystkie, tak jak powiedziałem. I tak, ten model Advanced Pro będzie miał jeszcze widelec tak zwany full carbon, czyli rura sterowa też będzie karbonowa i ten również ma system overdrive, czyli dolne łożysko 1,5, górne łożysko 1 1/4. Natomiast ten Advanced nie Pro będzie miał aluminiową rurę sterową i jest tutaj też tak zwany system taper, czyli zwężana główka ramy i rura sterowa, ale mamy inne łożyska mniejsze, czyli mamy 1 1/4 na dole, 1 1/8 na górze. Czyli w tych najwyższych dwóch modelach Giant dołożył, jeszcze powiększył oba łożyska, i górne, i dolne. I taka jest główna różnica między Advanced Pro i Advanced. Poza tym model Advanced będzie miał mechaniczne hamulce tarczowe, a Advanced Pro ma hamulce tarczowe hydrauliczne. To są główne różnice. No i teraz Defy Disc i Defy to są aluminiowe modele, bardzo ładnie wykonane, z tym, że Defy Disc oczywiście będzie tylko stworzony do hamulców tarczowych, nie będzie można do nich zamontować zwykłych szczękowych. I tak to wygląda. Oba będą miały system Overdrive, nie Overdrive 2, czyli te mniejsze łożyska 1 1/4 na dole, 1 1/8 na górze. No i teraz jak już byśmy troszkę o systemach porozmawiali, idąc od dołu, jeszcze raz, mamy w przekroju D sztyce. Mamy małe trójkąty, czyli te oba, przedni, a zwłaszcza tylny trójkąt pomniejszony, przez to rama jest bardziej kompaktowa. Giant pisze, że jest sztywniejsza i lżejsza dzięki temu, czyli bardzo slopingowa rama. Mamy wszelkiego rodzaju, co tylko możliwe, hydroformowanie, formowanie, cieniowanie. Obie te ramy są wykonane z tak zwanego przez Gianta aluminium Alu XXSL, co mnie troszeczkę dziwi, że nie użyto tutaj tego najlżejszego Alu XXSLR, bo jeszcze jest taki poziom nieco wyższy, ale w tych rowerach jest stosowany do takiego, to już i tak jest, tam jeszcze chyba są dwa niższe. Oprócz tego, to system cieniowania, tutaj głównie o to chodzi. Mamy tutaj oczywiście wkłady suportu, mufę suportową w systemie Power Core, czyli taką oversize 86 mm szerokości. To ma być duże, to ma być niegnące się, a jednocześnie rama ma się poddawać drganiom tam, gdzie chcielibyśmy, żeby się poddawała. I w tych pozostałych rowerach będą podobne systemy, czyli kształt D, sztycy. Będziemy mieli również ten Power Core tutaj system. Poza tym te rowery mają też ciekawy system tak zwany Ride Sense. Tutaj gdzieś go niżej chyba mogłem Wam pokazać. To jest sensor zamontowany już w tylnym trójkącie, który przesyła dane do dowolnego urządzenia ANT+. I ma ten system model Advanced SL, czyli trzy karbonowe modele i tutaj gdzieś przy tym też on się pojawia, o tutaj. Ale nie jestem pewien, czy to nie jest jako przez przypadek, czy się tutaj nie pojawiło. Nie wiem, czy aluminiowy model też ma ten sensor. Jeżeli komuś się to nie podoba, jest to też demontowalne, więc to jest fajna sprawa. Nie mamy montowanych tak zwanych sztywnych osi tutaj w tych rowerach. Giant stwierdza, że jest za mało dobrych kół do takiego standardu i są tutaj zwykłe zaciski. Takie są różnice. Krótka powtóreczka. Trzy modele karbonowe, dwa modele aluminiowe. Dwa modele aluminiowe różnią się tym, że jeden jest przystosowany tylko do tarczówek, a drugi jest przystosowany tylko do standardowych hamulców szczękowych. Trzy modele karbonowe. Najwyższy model SL wykonany z innego rodzaju karbonu oraz ze zintegrowaną sztycą. Niższy model dzieli rodzaj włókien karbonowych z jeszcze niższym, czyli Pro z tym nie Pro. Natomiast Pro ma w pełni karbonowy widelec, ten nie Pro ma rurę sterową aluminiową. No i ten model Pro będzie miał większe łożyska, czyli 1, 1,5 cala dół, 1 1/4 góra, a ten będzie miał również system tapered, ale 1 1/4 dół, 1 1/8 góra. Takie są różnice. Wszystkie rowery naprawdę świetnie tłumią drgania i są bardzo, bardzo komfortowe. Zresztą Paris-Roubaix i ich udział w tych zawodach to poświadcza. Dzięki za obejrzenie. Napiszcie, jeżeli macie takie rowery, co o nich sądzicie i będziemy tworzyć dużą, dużą encyklopedię Dla tych, którzy się zastanawiają, jaki rower kupić, jaki będzie im najlepszy, będą mogli zaglądać na tę playlistę. Jeszcze raz dzięki, do zobaczyska, cześć!